W ubiegłym wieku po pojawieniu się margaryny, która była wytwarzana z tłuszczów roślinnych i była uważana za korzystniejszą dla organizmu, masło stało się niepopularne. Następnie naukowcy odkryli, że margaryna może zawierać tłuszcze trans, które są szkodliwe dla organizmu, a masło ponownie zdobyło zaufanie. Nie tak dawno ponownie wezwano do porzucenia masła na rzecz oliwy z oliwek. Być może dzieje się tak dlatego, że masło jest często podrabiane i zamiast śmietany często dodaje się do niego szkodliwe substancje, których nie powinno być w maśle. Jak rozpoznać prawdziwe masło? Dowiedzmy się dalej. Jest wiele powodów, dla których masło, zwłaszcza tradycyjne, powinno być obecne w naszej codziennej diecie. Na przykład badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Lund w Szwecji wykazało, że spożywanie masła dawało niższą zawartość tłuszczu we krwi niż spożywanie oliwy z oliwek. Wróćmy jednak do tego, jak rozpoznać naturalne masło. Na początek należy zaznaczyć, że istnieją produkty podobne do masła, margaryna i pasty. Zawierają lub są wykonane z oleju roślinnego, dzięki czemu są bardzo miękkie w smarowaniu. Masło dobrze zachowuje swój kształt po wciśnięciu i ma wyraźny mleczny zapach. Wadą jest to, że w porównaniu z margaryną trudno jest je rozsmarować po wyjęciu z lodówki. Kupując masło, należy zwrócić uwagę na jego skład. Ten produkt powinien zawierać tylko śmietanę. Tłuszcze roślinne, mleko w proszku, aromaty, serwatka i barwniki to specyficzne składniki margaryny. Aby mieć pewność wyboru, musimy znać główne cechy wysokiej jakości masła. Masło ma jednolity kolor, ponadto jego odcień może zmieniać się od ciemnożółtego do jasnożółtego. Kawałek dobrej jakości masła jest błyszczący i suchy, jednocześnie niskiej jakości masło ma mokre i nierówne cięcia. Powinno wydzielać słaby mleczny zapach. Jeśli aromat jest mocny, prawdopodobnie do produktu dodano aromaty lub został wytworzony ze składników zastępczych. Dobre masło ma jednolitą konsystencję, nie powinno być w nim grudek twardszych lub bardziej miękkich miejsc. W końcu istnieje wiele sposobów na sprawdzenie jakości masła. Aby to zrobić, pozostaw masło na chwilę w temperaturze pokojowej. Jeśli pojawią się na nim duże krople wody, produkt jest złej jakości. Możesz również włożyć mały kawałek masła do szklanki gorącej wody. W tych warunkach masło powinno się równomiernie stopić. Eksperci twierdzą, że kolor prawdziwego masła, nadającego się do spożycia, powinien być od biało-żółtego do blado-żółtego. Konsystencja jest jednolita z określonym połyskiem lub matowe, bez zanieczyszczeń i ciał obcych na powierzchni. Podczas cięcia nie może mieć widocznych kropelek wody ani pustek powietrznych. Zapach powinien być przyjemny, charakterystyczny, niepodobny do zapachu narkotyków, pleśni, a smak nie powinien być zjełczały ani kwaśny. Jeśli masło ma gorzki smak lub zapach, ma metaliczny lub kwaśny smak, wygląda na twarogowy, miękki, lepki, kruchy lub zawiera pleśń i jest biały, jasnożółty lub czerwonawy, to produkt nie nadaje się do spożycia. Sprawdź datę ważności i poproś o dane dotyczące pochodzenia towaru, jeśli ta informacja nie jest nigdzie widoczna.
Dlaczego masło jest dobre dla zdrowia? Spożywane w niewielkich ilościach masło nie przyczynia się do odkładania się cholesterolu, a nawet zmniejsza ryzyko cukrzycy. Kwasy tłuszczowe zawarte w maśle są przekształcane w energię. Masło to jedno z najbogatszych źródeł zdrowych tłuszczów. Ma właściwości przeciwutleniające i naprawia uszkodzenia spowodowane przez wolne rodniki w smażonej lub przetworzonej żywności. Zawiera witaminy A, E i K2, które zapobiegają próchnicy zębów. Zawiera również kwas linolowy, który chroni nas przed rakiem. Tłuszcz nasycony wzmacnia układ odpornościowy i chroni nas przed komórkami nowotworowymi. To wszystko. Jak rozpoznajesz dobre masło i jak często go używasz? Napisz w komentarzach.